Cześć, witajcie! Lato to czas wakacji, letnich wyjazdów i dłuższych naszych nieobecności. Dlatego dzisiaj o tym, jak przygotować nasz ogród do urlopu oraz co zrobić, żeby po naszym powrocie nie zastać totalnej pustyni lub totalnego spustoszenia, zwłaszcza w ogrodzie warzywnym. Zawsze idealnym rozwiązaniem jest, kiedy ktoś naszego ogrodu dogląda i jest w stanie zareagować na przykład na panującą suszę i nasze rośliny podlać. Ale coraz częściej po prostu jesteśmy z dala od naszych rodzin, każdy ma swoje plany, wszyscy są zabiegani i jesteśmy po prostu zdani sami na siebie w tej naszej pielęgnacji. Z moich własnych obserwacji wynika, że do 7-8 dni bez problemu ogród jest w stanie sobie poradzić bez opieki. Oczywiście, jeśli wcześniej został dobrze przygotowany. Jeśli planujemy dłuższy wypoczynek, 2-3 tygodniowy, no to wtedy albo po prostu podlewanie w ogrodzie musimy zautomatyzować, albo po prostu zaangażować kogoś do pomocy. Stan naszego ogrodu po naszym powrocie, po naszym urlopie jest mocno uzależniony od tego, jaka na dworze będzie pogoda. Ponieważ jeśli będziemy mieli tydzień takiego siarczystego upału po 30 stopni, no to niestety to jest takie najgorsze warunki dla naszych roślin. No i wtedy musimy się liczyć z tym, że te rośliny tą naszą nieobecność zniosą zdecydowanie gorzej. Zacznę od ogrodu warzywnego, ponieważ chyba o nasze warzywa zawsze martwimy się najbardziej. Rośliny ozdobne jakoś sobie poradzą, ale warzywa tutaj już jakby hodujemy od nasionek, od rozsad. No i nie chcemy, żeby po prostu tydzień urlopu zniweczył tutaj miesiące naszej pracy. I przed naszym wyjazdem należy mocno ogród podlać. Ważna przy tym jest również technika. Nam chodzi o to, aby nasze rośliny dostały wodę do korzeni głęboko. Dlatego wymaga to podlewania przynajmniej 3 razy. Pierwszy raz właśnie woda nasiąknie po wierzchu, a kolejne porcje wody zaczną wnikać coraz głębiej. Ja bardzo mocno podlewam ogród przed wyjazdem i wtedy doprowadzam nawet do takiego lekkiego błota. Wtedy na przykład takie dynie czy ogórki, które wymagają częstego podlewania praktycznie codziennie, one tą wodę będą sobie pobierać przez kolejne powiedzmy 3-4 dni.
I przeważnie jest tak, że one troszkę się zwieszą po tych 7 dniach, ale nie na tyle, żeby roślina obumarła i wtedy jeśli podlewam je od razu po przyjeździe, no to one bardzo szybko się podnoszą. Inne rośliny, właśnie zwłaszcza korzeniowe, nie są tak wrażliwe na brak wody, dlatego wystarczy je podlać i one z powodzeniem sobie ten czas wytrzymają. Istotne jest, aby cały warzywnik dokładnie wyczyścić z chwastów. Raz, zaoszczędzi nam to dużo pracy po powrocie, ponieważ i tak na pewno po 7 dniach nieobecności zastaniecie totalny gąszcz. Gdybyśmy pozostawili te chwasty, nie usunęli ich przed samym wyjazdem, no to wtedy nasze rośliny będą miały konkurencję do wody, ponieważ te chwasty będą chciały tą wodę pobierać z gleby. Dlatego najlepiej jest przed samym wyjazdem poświęcić trochę czasu i wszystko dokładnie wyczyścić. Najgorzej moją nieobecność zniosły ziemniaki w workach, które totalnie się położyły, zasuszyły, ale po podlaniu bardzo szybko się podniosły. Zdecydowanie najwięcej uwagi przed naszym wyjazdem powinniśmy poświęcić na przygotowanie naszych tuneli foliowych bądź szklarni. Istotna jest znajomość tego, jakie rośliny mają wymagania na wodę, ponieważ na przykład pomidorów wcale nie potrzeba podlewać codziennie czy co 2 dni. Pomidory podlewamy rzadko, ale obficie. Dlatego podlane przed naszą nieobecnością tak naprawdę do takiego błotka są w stanie bez problemu sobie te 7 dni poradzić. I jak możecie zobaczyć, moje pomidory w ogóle nie ucierpiały. Inaczej troszkę ma się sytuacja z ogórkami szklarniowymi, które trzymamy pod osłonami, ale tutaj one były również podlane, tak jak i pomidory, do takiego błota przed samym wyjazdem. I jak widzicie, również nic się z nimi nie stało. Rosną dalej, może troszkę owocują słabiej, bo nie miały tego zastrzyku w postaci wody. Oczywiście sprawdzamy wcześniej całą konstrukcję, czy jest stabilna, czy w przypadku silnych wiatrów nasze tunele nie odlecą gdzieś z wiatrem. Przed wyjazdem również warto powiązać, popodpierać wszystkie pomidory, żeby pod naporem owoców one się nie poprzewracały, żeby ewentualny silniejszy wiatr ich nie połamał. Dlatego wszystko podwiązujemy, wszystko przyczepiamy. I tak przygotowany tunel z powodzeniem wytrzyma te 7-8 dni naszej nieobecności. Jeśli chodzi o ogród ozdobny, to generalnie rośliny sobie radzą. Najwięcej uwagi potrzebuje oczywiście Trawnik. Trawnik bardzo szybko wysycha, bardzo szybko staje się pustynią, szybko traci po prostu swoją świeżość, ale ja mam kilka sprawdzonych sposobów na to, żeby trawnik nawet po 7-8 dniach wyglądał rewelacyjnie. Podstawowa zasada jest taka, aby zostawić trawnik dłuższy. Nie kosimy go przed samym wyjazdem na króciutko. W ogóle nie jest wskazane koszenie latem trawnika przy upałach na bardzo krótko, ponieważ dłuższe źdźbła trawy lepiej magazynują wodę i przez to dłużej są zielone. Dlatego kosimy trawnik 4 dni, przynajmniej 4 dni przed planowanym wyjazdem. Obficie go codziennie podlewamy i zostawiamy. On sobie przez te 4 dni podrośnie. Dłuższy trawnik trzyma wodę, nie wysycha i wtedy ma większe szanse na to, że po koszeniu będzie takim mięciutkim, wspaniałym dywanem. Wstrzymajmy się też z nawożeniem, jeśli widzimy w prognozach pogody, że nie ma planowanych opadów deszczu, ponieważ zawsze na trawniku jest tak, że ten nawóz gdzieś się zbiera, gdzieś się nie rozpuści i po prostu nam ten trawnik spali. Dlatego jeśli chcecie nawozić, to tylko pod pełną kontrolą. Najlepiej po powrocie. Po prostu jak wracamy, kosimy trawnik i wtedy zastosujemy nawożenie. Teraz jest ostatni moment na to, aby zastosować nawozy azotowe na trawniki i rośliny ozdobne. Robimy to maksymalnie do połowy lipca. Później już w sierpniu będziemy powoli już wprowadzać nawozy jesienne, aby przygotować rośliny już do zimy. Trawnik oczywiście potrzebuje bardzo dużo wody, dlatego obficie go podlewamy przed naszym wyjazdem. Po powrocie naszego wypoczynku oczywiście czeka nas sporo pracy. Pierwszą rzeczą to oczywiście jest zebranie plonów, które ewentualnie pojawiły się pod naszą nieobecność. No i oczywiście podlewanie. Sami będziemy widzieć, które rośliny tej wody potrzebują bardziej, a które mniej, które należy podlać w pierwszej kolejności. Może się też tak zdarzyć, że niektóre rośliny będą już wymagały wymiany, na przykład w pojemnikach. Jeśli na przykład macie w pojemnikach petunie i one mocno straciły na kondycji pod Waszą nieobecność, to nie bójcie się ich przycinać. Naprawdę przycięte w drugiej połowie lata super odbiją świeżymi kwiatami.
Zresztą film o uprawie petunii latem znajdziecie tutaj. Również istotne jest, że jeśli mamy kwiaty na przykład na parapetach bądź w jakichś takich altanach, tarasach, żeby wystawić je na dwór. Wtedy, kiedy pada deszcz, nasze rośliny będą miały dostęp do wody pod naszą nieobecność. Warto poświęcić trochę czasu na przygotowanie ogrodu przed wyjazdem, aby bez stresu cieszyć się wakacjami. Jeśli dobrze przygotujemy ogród przed wyjazdem, to później wystarczy nam jedno popołudnie, aby doprowadzić go do takiego samego stanu, w jakim go zostawiliśmy. Jeśli film był dla Was przydatny, to zostawcie po sobie znak w postaci kciuka w górę, komentarzy, jak i również zostańcie ze mną na dłużej i subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.